KNF faworyzuje banki, nie wiedzieć czemu, względem gospodarstw domowych i nieświadomych konsumentów.
Skąd banki biorą pieniądze? Gdzie oni pożyczają tę kasę, żeby później udzielać nam kredytu? Dzień dobry, witam serdecznie. To jest niedziela 15 czerwca, to Express Frankowiczów, odcinek 238. Ze mną główny ekspert społeczności Życie Bez Kredytu, Kamil Chwiedosik.
Dzień dobry oraz Zbigniew Urbański.
Dzisiaj tematem głównym będzie najnowsza uchwała Sądu Najwyższego, która jest bardzo istotna dla wszystkich frankowiczów. Ale Kamil, chciałbym zacząć od tego, żebyś wytłumaczył i mnie, nie będę ukrywał, bo może nie wiem, i naszym widzom, skąd banki biorą pieniądze, gdzie oni pożyczają tę kasę, żeby później udzielać nam kredytów. No bo przecież to chyba w ten sposób się odbywa, prawda? No nie spadają z nieba.
Zbyszku, biorą z niczego.
Jak to z niczego? No wirtualne mają?
<laughs> Wirtualne, to znaczy no ogólnie już wielokrotnie podkreślaliśmy i jakby też w kontekście różnych roszczeń banków zupełnie abstrakcyjnych, w szczególności przy kredytach frankowych, kiedy banki twierdziły, że wypłacały frankowiczom franki w sytuacji, kiedy w polskim systemie rezerw cząstkowych banki nie mogły wykreować z niczego franków, a nie mogły też udzielić w tym zakresie przelewu środków, czyli nie mogły udzielić pożyczki, no bo ewidentnie te umowy, które w większości zawierali kredytobiorcy, to po prostu były typowe umowy kredytu, które są regulowane w przepisach prawo bankowe. No i teraz na czym polega generalnie chociażby przy kredytach złotówkowych cały, moim zdaniem, przekręt w oparciu o te kreowanie pieniądza. Zresztą w tym zakresie dosyć szeroko opisaliśmy to na naszym blogu i oczywiście zachęcam gorąco do tego, abyście ten materiał również na spokojnie przeczytali. Natomiast tak jakby w punktach, mówiąc otwarcie, to bank od każdego depozytu, który otrzyma, czyli od waszego sąsiada, który przyjdzie i wpłaci 7 zł, może wykreować 100 zł taki bank kredytu, czyli innymi słowy zobowiązania, które później każdy konsument, każdy klient musi spłacać przez 20-30 lat. I nic nie byłoby w tym złego, bowiem no, już od zamierzchłych czasów kreacja pieniądza powodowała rozwój gospodarki, natomiast niestety w Polsce w zasadzie to jest jedyny znany mi system bankowy, który jednak wykorzystuje to do bardzo, bardzo to antykonsumenckich celów. Przede wszystkim mamy tutaj dwa zdarzenia. Pierwsze zdarzenie to jest wykreowanie tych pieniędzy, kiedy bank faktycznie ponosi koszty związane z kreacją tego pieniądza, z ustawieniem depozytów, bowiem bank nawet do swoich własnych lokat, już nie mówiąc o kredytach, musi mieć wszystko zabezpieczone, dlatego że w Polsce nie ma banków inwestycyjnych, są tylko i wyłącznie banki depozytowe, wobec tego muszą wszystko mieć zabezpieczone, wobec tego ten koszt zabezpieczenia takiej pozycji kredytowej jest oczywiście jakąś stałą, plus do tego trzeba dodać jeszcze jakieś czynności wynikające z pracy osób, które muszą dokonać tych czynności, jakiegoś raportowania. No to są czynności, które w zasadzie w 99% powstają przy kreowaniu tego kredytu i stąd też bardzo często banki sobie życzą prowizję, bo ona właśnie pokrywa te koszty, które są związane z wykreowaniem pieniądza. Natomiast no, oczywiście drugi etap to jest spłata tego kredytu i w związku z tym, że bank już wykreował pieniądz w zasadzie z niczego, bo tak jak powiedziałem, ten depozyt to jest kilka złotych do 100 złotych kredytu, to kilka złotych dlatego, że to wszystko zależy od ratingów banków. Tutaj nie będziemy już wchodzili w szczegóły, średnio to jest około 4%, natomiast tutaj jeżeli spojrzymy na powiedzmy różne banki, może to się oczywiście nieco od siebie różnić. W niektórych może być ta stopa potrzebna wyższa do wykreowania, w innych niższa, natomiast de facto chodzi o to, że to jest ogromna przepaść między tym, ile pieniędzy jest stawianych do dyspozycji, a ile pieniędzy realnie, jaką kwotą dysponuje bank. No i teraz w związku z tym, że konsument spłaca te środki, no to on je powinien spłacać z jakąś stałą stopą, która w perspektywie tego 20-30-letniego kredytu będzie dla niego znana. To znaczy na całym świecie, w całej Europie w zasadzie funkcjonują w 95%, pomijając jakieś szczególne przypadki, takie mechanizmy, które to doprowadzają do sytuacji bardzo stabilnego i świadomego regulowania swoich zobowiązań na przestrzeni wszystkich lat. Natomiast w Polsce niestety jest zupełnie inaczej. KNF pozwolił poniekąd, tak, w jakiś sposób faworyzuje banki, nie wiedzieć czemu, względem gospodarstw domowych i nieświadomych konsumentów, że bank może po wykreowaniu tych pieniędzy pobierać coraz to wyższe wynagrodzenie za już raz wykreowane pieniądze. Tutaj zaznaczę, że stopy procentowe nie mają żadnego wpływu na koszt wykreowania tego pieniądza, bo ten pieniądz, ten kredyt został wykreowany na samym początku. Czyli banki zarabiają miliardy i tutaj mówimy za ostatnie 3 lata 90 miliardów zysku już po zapłacie nienależnych świadczeń, które były wcześniej pobrane frankowiczom, czyli żeby banki w przeszłości były uczciwe, to pewnie ten zysk nie byłby 90 miliardów, podejrzewam, że mógł być wielokrotnie wyższy. Natomiast biorąc pod uwagę statystyki, to 90 miliardów banki zarobiły za ostatnie 3 lata i na czym zarobiły? Właśnie na tym, na co im pozwolił KNF, czyli na kreowaniu pieniądza zgodnie z powiedzmy umową, na podstawie której znowu na dzień dzisiejszy oczywiście jest to zgodne z prawem, ale pytanie, czy jest to uczciwe w stosunku do konsumentów nieświadomych, cały czas podnosił stopy stopy procentowe podnosił oczywiście Rada Polityki Pieniężnej, natomiast chodzi o to, że bank używał tych wyższych stóp procentowych do tego, żeby realizować zdecydowanie większe zyski niż byłoby to w przypadku stałych rat. I tutaj, tak jak powiedziałem, to jest tylko podsumowanie generalnie tego, żebyście mieli świadomość na podstawie jakich walorów starają się banki zarabiać, czyli tego przede wszystkim dużo większej świadomości ekonomicznej, bardzo dobrych, i tu trzeba powiedzieć no, bezwzględnie, bardzo dobrych umiejętności PR-owych do tego, żeby tłumaczyć, że to banki są strasznie pokrzywdzone, no, tak pokrzywdzone, że zarabiają 90 miliardów, mają czystego zysku za ostatnie 3 lata. Więc cały Związek Banków Polskich, no to jest naprawdę pod względem marketingu, pod względem opowiadania naprawdę wielu takich historii, które dla nieświadomego konsumenta faktycznie mogą tłumaczyć, skąd bank ma aż tak ogromne zyski, to tutaj należy się pochwała. Oczywiście w przenośni pochwała, <laughs> dlatego że absolutnie nie jest to nic, czym można się chwalić, że przedsiębiorca, tutaj bank zarabia ponad miarę pieniądze od konsumentów, którzy przy kredytach złotówkowych chociażby za ostatnie kilka lat mają wzrost raty bardzo często o 100 czy o więcej procent, czyli płacili na przykład 4000 3-4 lata temu, a dziś ta rata wynosi 9 czy nawet 10 tysięcy. I to są właśnie te mechanizmy, na które pozwala KNF, gdzie pozwala tak naprawdę zarabiać w niczym nieograniczony sposób, a na sam koniec dnia cierpi na tym konsument. Dlatego też moim zdaniem w tym i w przyszłym roku wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej powinny pokazać, czy w związku z ochroną konsumenta na rynku europejskim takie działania banków i KNF-u są po prostu dopuszczalne. Jak już wiemy, w poprzednich latach KNF wielokrotnie poległ w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej wskutek tego, że tezy, które stawiał w obronie banków, oczywiście się nie sprawdziły i miejmy nadzieję, w szczególności dla kredytobiorców złotówkowych, że również nie będzie ich w przyszłości czekało to, co już spotkało frankowiczów. Dlatego zapraszam jeszcze raz do materiału, a ja uważam, że w przyszłości Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej powinien tę sprawę uregulować.
Tymczasem frankowicze uzyskali istotne wzmocnienie pozycji procesowej, a wszystko jest to zasługą Sądu Najwyższego, który orzekł, że pozorne próby ugodowe nie przerywają biegu terminu przedawnienia. Przetłumacz na nasze, że tak powiem, co to znaczy dla frankowiczów, gdzie jest ta wzmocniona pozycja procesowa, w którym momencie?
Tu oczywiście dwa znowu istotne dosyć aspekty. Po pierwsze, że ten wyrok nie zadziała wstecz, czyli jeżeli ktoś wcześniej miał zawezwanie do próby ugodowej złożone przez bank, czyli otrzymał takie zawezwanie i sąd nie nie uznał, że to było pozorne działanie, no to w tym zakresie już niestety nie da się nic zrobić.
Nie działa.
Czyli innymi słowy, to co było do tej pory, proszę opacznie tego nie rozumieć, bo już mam takie komentarze i takie pytania, że to, co się wydarzyło, to niestety już tego się nie da zmienić.
Mhm.
Natomiast dzięki temu wyrokowi Sądu Najwyższego ja bardzo gorąco liczę na to, że sądy w sytuacji, kiedy ewidentnie propozycje ugód składane przez banki w formie właśnie tych zawezwań do próby ugodowej i one mają na celu jedynie przerwanie biegu przedawnienia, to w takiej sytuacji zakładam, że sędziowie dzięki temu wyrokowi Sądu Najwyższego nie będą już zgadzali się na to, aby po prostu stwierdzać, wydawać postanowienie, że nie doszło do zawarcia ugody, tylko odrzucą w ogóle te zawezwanie jako działanie pozorne, co nie wywoła skutków prawnych, czyli innymi słowy przedawnienie, roszczenie banku nastąpi.
Tak. Mhm.
Mam taką nadzieję, zobaczymy, jak to będzie w praktyce, natomiast faktycznie zaobserwowaliśmy, nasi eksperci wielokrotnie, że działania banku były tak jakby nastawione jedynie na przerwanie biegu przedawnienia, bowiem wielokrotnie mieliśmy takie analizy przeprowadzane, że na przykład nasz Departament Mediacji Ugód miał już dużo lepszą propozycję ugodową, dużo więcej wynegocjowaliśmy, a w tym zawezwaniu do próby ugodowej, nazwijmy to, była propozycja sprzed 2 lat, tak? Czyli wiadomo im jest, że nie ma szans na to, żeby doszło do zawarcia takiej ugody, kiedy nawet nie dochodzi do zawarcia ugody na lepszych warunkach, czyli innymi słowy jest to działanie celowe.
Drodzy Państwo, każdy frankowicz, który pozwał bank, wie, z czym trzeba się zmierzyć. Nerwy, stres, niepewność na każdym etapie pozwu. Ale jest ŻBK Protect. Kamil, chciałbym, żebyś wytłumaczył, jak działa, na czym polega ŻBK Protect, bo rozumiem, że ŻBK Protect chroni frankowicza na każdym etapie pozwu. Co zrobić, żeby zostać nim objętym?
Tak, no ŻBK Protect powstało wiele lat temu po to, aby zaniechać tak jakby tych działań banków, tych powiedzmy wielkich strachów, które banki wytaczały wszem i wobec.
Czyli takie nękanie, można powiedzieć, prawda?
Nękanie, ale też tak jakby prewencyjne nękanie, czyli jeżeli ty mnie pozwiesz, to ja ciebie pozwę o korzystanie z kapitału, znaczy o zwrot kapitału, to powiedzmy, że to jest pozew typu SLAPP.
To ja ciebie też. O zwrot kapitału, tak.
To jeszcze, oczywiście tutaj na ten temat już wielokrotnie rozmawialiśmy, jest to nieco inna forma, ale właśnie te pozwanie o korzystanie z kapitału, jakąś tam waloryzację, czy to wszystkie te takie wymyślone warianty, no na podstawie których faktycznie ktoś nieświadomy, konsument, i znowu banki bazowały na braku świadomości konsumentów, mógłby się bać dochodzić swoich praw przed sądem, czyli poniekąd to było działanie takie no, zniechęcające do składania pozwu.
Tak.
Ponadto ŻBK Protect to jest również ochrona w przypadku oddalenia takiego powództwa. Oczywiście, jak wiecie, to się nie dzieje, natomiast są takie sytuacje, w których na przykład dochodzi do zawarcia umowy kredytu na cel mieszany, czyli gospodarczy i konsumencki, kiedy nawet zdarzają się takie sytuacje, że ktoś zawarł umowę jako osoba indywidualna, ale w całości przeznaczył ją na działalność gospodarczą. No to są takie skomplikowane sytuacje, które faktycznie klient jest świadomy tego, że jest dużo większe ryzyko dochodzenia takich roszczeń, ale z drugiej strony jednak decydujemy się, że w tym zakresie istnieje spora szansa, może nie aż tak duża jak w przypadku każdej ze spraw, ale istnieje wciąż duża szansa. No i oczywiście konsument również zawsze jest świadomy, jakie koszty poniesie, kiedy takie powództwo będzie oddalone. Są to koszty rzędu 30-40 tysięcy, biorąc pod uwagę cały nakład kosztów, czyli opłaty wstępnej, opłat sądowych, ewentualnie biegłego, zwrotu kosztów zastępstwa procesowego za obie instancje w stronę banku, więc to wszystko oczywiście zależy od wartości przedmiotu sporu i od również opłaty wstępnej, natomiast no, generalnie jest to jakiś koszt, jakieś ryzyko. ŻBK Protect działa w ten sposób, że w przypadku, kiedy jednak takie ryzykowne powództwo zostanie oddalone, no to wówczas konsument otrzymuje zwrot wszystkich środków wynikających z tych nakładów, które były związane z wytoczeniem powództwa. Wobec tego, innymi słowy, ŻBK Protect jest to całkowicie innowacyjny, produkt, który daje tak naprawdę pełną ochronę konsumentom w przypadku, kiedy decydują się na pozwanie banku i to niezależnie od tego, z jakim ryzykiem wiąże się dane konkretne postępowanie sądowe.
A spokój psychiczny jest dla każdego z nas bezcenny, a to także daje ŻBK Protect. Drodzy Państwo, zapraszam teraz do obejrzenia krótkiego reportażu, w którym to prezes Fundacji ŻBK Mariusz Galewski i mecenas Bartosz Sowa opowiedzą o tym spektakularnym wzmocnieniu pozycji frankowiczów w trakcie trwania procesu.
Mamy dwa kolejne istotne i co przede wszystkim najważniejsze, pozytywne rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego dla frankowiczów. Sąd Najwyższy usunął z wyroku sądu apelacyjnego zarzut zatrzymania. Frankowicz nie będzie już w żaden sposób pokrzywdzony na przykład tym, ile czasu musi czekać na rozprawę.
Kolejny sukces Frankowiczów przed Sądem Najwyższym. Dwie ważne wygrane, dwa orzeczenia. Uchylenie zarzutu zatrzymania oraz pełne odsetki dla naszych klientów. Ze mną jest Bartosz Sowa, adwokat z kancelarii KBiW, ekspert Fundacji Życie Bez Kredytu. Cześć Bartek.
Cześć Mariusz.
Opowiedz nam, co oznaczają te orzeczenia dla naszych klientów.
Tak, rzeczywiście mamy dwa kolejne istotne i co przede wszystkim najważniejsze, pozytywne rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego dla frankowiczów. Pierwszy z wyroków dotyczy zarzutu zatrzymania. Sąd Najwyższy usunął z wyroku Sądu Apelacyjnego zarzut zatrzymania. Oznacza to, że Frankowicz, aby odzyskać te pieniądze, które zostały mu zasądzone prawomocnie przez sąd apelacyjny, nie będzie musiał najpierw wpłacać na rzecz banku nominalnej kwoty kredytu. Była to, można powiedzieć, swego rodzaju plaga w sądach powszechnych.
Tak.
Chodzi mi tutaj o stosowanie tego zarzutu zatrzymania. Natomiast Sąd Najwyższy potwierdził również orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wskazując, że stosowanie tego zarzutu jest niezgodne z przepisami zarówno polskimi, jak i europejskimi.
Okej. No a jeśli chodzi o te drugie orzeczenie, czyli pełne odsetki dla klientów.
Tak, tutaj znowu mamy do czynienia z sytuacją bardzo korzystną dla naszych klientów i należy troszkę popatrzeć wstecz i popatrzeć na orzecznictwo, które przyjęło się w części składów sędziowskich w ostatnich latach. Mianowicie część składów sędziowskich uznawała, że aby mówić o możliwości naliczania odsetek, konsument Frankowicz musi najpierw złożyć przed sądem oświadczenie, że chce nieważności umowy. Część składów sędziowskich wywodziła, że dopiero od tego momentu można mówić o naliczaniu odsetek, a przecież czasami od momentu złożenia pozwu do rozprawy mijały na przykład 3 lata. Przez ten czas odsetki nie były naliczane. Również w naszej ocenie od samego początku było to niezgodne z przepisami, niezgodne z zasadami współżycia społecznego. Sąd Najwyższy potwierdził naszą opinię i podobnie jak w poprzedniej sprawie również potwierdził zdanie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I w obu przypadkach można powiedzieć, że mówimy o naprawdę niebagatelnych kwotach.
Dokładnie, to właśnie chciałem zapytać, bo jakiego rzędu są to kwoty?
Tak, w przypadku pierwszej sprawy dotyczącej zarzutu zatrzymania, w tej konkretnej sprawie mówimy o kwocie 246 tysięcy złotych oraz odsetki za kilka lat, za bodajże 6 lat, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast w drugiej sprawie znowu mówimy o kwocie sięgającej kilkudziesięciu tysięcy złotych. W sprawach frankowych oczywiście ta wysokość odsetek uzależniona jest od wartości przedmiotu sporu. Ja znam sprawy, gdzie odsetki wynosiły nawet 500 000 złotych. Najistotniejsze natomiast jest to, że Frankowicz nie będzie już w żaden sposób pokrzywdzony na przykład tym, ile czasu musi czekać na rozprawę, ponieważ odsetki powinny być naliczane najpóźniej od dnia wezwania do zapłaty.
Czyli otrzymają pieniądze za każdy dzień?
Do tego jest to, przypomnijmy, 11,5% w skali roku.
Zgadza się, bankom zupełnie nie będzie opłacało się przedłużać tych postępowań, mimo że cały czas to robią. No ale jeśli taka jest ich wola, jeśli nie chcą zawrzeć porozumienia, jeśli chcą te postępowania przedłużać, będą musiały za to ponieść finansowe konsekwencje.
Możemy zatem powiedzieć, że frankowicze i eksperci ŻBK zmieniają linię orzeczniczą w Polsce.
No zdecydowanie zasługi frankowiczów przez te wszystkie lata są niebagatelne, zarówno tutaj przed Sądem Najwyższym. Trzeba tutaj uczciwie sobie przyznać, że zdecydowana większość skarg kasacyjnych kończy się sukcesem, jak również oczywiście Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Również przed Trybunałem sukcesy są niebagatelne. No wszystko to, myślę, potwierdza, że warto walczyć do ostatniego kredytu.
Bardzo mnie to cieszy. Działamy dalej. Dziękuję, Bartek.
Dziękuję bardzo.
A my przechodzimy teraz do odpowiedzi na pytania internautów. Jest dobrze, a nawet bardzo dobrze, bo pan Łukasz naprawdę się rozpisał.
Proszę bardzo.
Panie Kamilu, jestem świeżo po prawomocnym wyroku unieważniającym umowę GE Money Banku. Sprawa toczyła się od 2019 roku. Ile czasu ma bank na rozliczenie się ze mną? Dodam, że w dalszym ciągu wisi nade mną pozew o zwrot kapitału, bo jest w stanie zawieszenia od 2022 roku. To był ciężki bój z kilkoma zwrotami akcji, kosztował mnie dużo zdrowia. Czy jest szansa, że kapitał dla banku już się przedawni?
No tutaj wiele zagadnień, więc faktycznie trzeba odpowiedzieć w pewnych, można powiedzieć, etapach na to. Czyli tak, po pierwsze, ile bank czasu ma na udzielenie jakby odpowiedzi w zakresie rozliczenia? Nie ma w ogóle tego czasu. Wiele banków w ogóle nie jest zainteresowanych rozliczeniem na zasadzie teorii dwóch kondykcji, jakimś porozumieniem. Nie wiedzieć czemu, no ale niestety tak bardzo często jest. Dlatego my akurat przyjęliśmy strategię podzieloną na te trzy etapy. Pierwszym etapem jest po prostu egzekucja prawomocnego wyroku. Drugim etapem jest analiza tego, co się wydarzyło wskutek egzekucji wyroku, czyli czy bank wydał list mazalny, czy bank wypłacił wszystkie środki, czy odsetki zostały dobrze naliczone, czy również koszty zastępstwa procesowego zostały zwrócone w pełni, opłaty sądowe, czy są również uiszczone. Wobec tego to jest taki etap, w którym analizujemy wszystkie okoliczności, które związane są z prawomocnym wyrokiem, ale również jeżeli doszło do takiej sytuacji, że ktoś spłacał kredyt w czasie trwania postępowania, to również wyliczamy kwoty, które są nieobjęte pozwem. I to jest przygotowanie tak naprawdę do trzeciego etapu, którym jest właśnie dalsza dyskusja z bankiem odnośnie rozliczenia. I wówczas, no jak sami pewnie rozumiecie, kiedy to bank ma otrzymać od Was zwrot jakichś środków, oczywiście we właściwy sposób wyliczonych, no to wówczas jest bardziej skłonny do tego, aby szybciej podpisać to porozumienie, chociaż oczywiście szybciej w przypadku banków to jest trochę mylne pojęcie, dlatego że Często zdarza się oczywiście, że jesteśmy w stanie zawrzeć takie porozumienie w ciągu kilku dni, natomiast niestety, i to oczywiście zależy tylko i wyłącznie od banku, bo my jesteśmy zawsze gotowi do działu, nasz Departament Mediacji Ugód czy Departament Sukcesu jest zawsze przygotowany do tego, żeby reagować na w zasadzie w ciągu kilkunastu minut, nawet kilku godzin maksymalnie, jeżeli dochodzą jakieś jeszcze spiętrzenia innych obowiązków, ale zawsze jesteśmy w stanie odpowiadać dosyć sprawnie na propozycje banków. Niestety poza tymi dobrymi wyjątkami, których jest najmniej, można powiedzieć, w całym zakresie związanym z prawomocnym wyrokiem, to również zdarzają się takie, gdzie niestety trzeba poczekać wiele miesięcy do tego, aby bank łaskawie odpowiedział, łaskawie przygotował porozumienie kompensacyjne, bowiem oczywiście banki nie chcą podpisywać porozumień w oparciu o nasze wzorce, mimo że te wzorce są oczywiście bardzo dobrze przygotowane również pod kątem podatkowym. Dlatego nie ma tutaj czegoś takiego, co byśmy nazwali jakiś czas na zamknięcie tej sprawy i w szczególności biorąc pod uwagę ten etap, który również jest, znaczy ta okoliczność, która jest również weryfikowana podczas etapu drugiego, czy właśnie roszczenie banku nie jest czasami przedawnione. No ale niestety, no to, czy ono jest przedawnione, czy nie, no to nie wynika z tego pytania, bowiem tutaj trzeba podjąć jakby taką szerszą analizę tematu, to znaczy kiedy były składane reklamacje, kiedy był złożony pozew, kiedy był doręczony pozew, kiedy bank złożył swój pozew i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj dużo takich niuansów i na pewno na koniec dnia taka decyzja, jaką strategię negocjacyjną przyjąć, jest bardzo indywidualna. Ja przyznam, że nie spotkałem się jeszcze, a naprawdę mam bardzo dużo tych podpisanych ugód, bo ponad 450 już. Nie spotkałem się, żebyśmy mieli taką sytuację, w której w każdej kolejnej w zasadzie pokrywały się wszystkie założenia. Zawsze te założenia czymś nawet minimalnym, ale się różniły.
Kolejne pytanie otrzymaliśmy od pani Karoliny. Sprawa w apelacji, kapitał <laughs> dwukrotnie spłacony.
Mhm.
Niestety sąd nie uwzględnił wniosku o zabezpieczenie. Moje pytanie, co jeśli zaprzestanę dalszej spłaty rat?
To jest dosyć ciekawe pytanie, Zbyszku, bowiem no jeżeli sąd nie udzielił zabezpieczenia roszczenia, to istnieje przy spłacie podwójnym, w ogóle przy spłacie kapitału, czyli przy spełnieniu interesu prawnego, to istnieje ryzyko, że być może nie jest uprawdopodobnione roszczenie we właściwy sposób i przez to sąd nie wydał zabezpieczenia roszczenia.
Na dwoje babka wróżyła w zasadzie. No.
Wobec tego tutaj przede wszystkim trzeba by było się zapoznać z pisemnym uzasadnieniem takiego postanowienia w przedmiocie odmowy udzielenia zabezpieczenia roszczenia, bowiem jeżeli jest to, powiedzmy, no coś związane z niechęcią konkretnego sędziego, czego ja bym się raczej nie spodziewał, do wydawania zabezpieczenia roszczenia wtedy, kiedy ono się należy, No to jeżeli sytuacja idzie w kierunku takim, że coś jest nie tak z roszczeniem, z pozwem, sąd ma wątpliwości co do tego, jak ten pozew jest skonstruowany, czy jaki będzie w przyszłości wyrok, czy nie zostało uprawdopodobnione, że ta umowa jest nieważna, to ja bym jednak powstrzymał się z takim pomysłem niepłacenia, bowiem na koniec dnia może się okazać, że ta próba złożenia wniosku, znaczy złożenie wniosku i próba uzyskania zabezpieczenia roszczenia z jej odmową może wiązać się właśnie z problemem, który spowoduje, że wcześniej czy później ta sprawa będzie przegrana i tak te wszystkie raty będzie trzeba zapłacić z odsetkami. Wobec tego raczej w sytuacji, w której nie ma miejsca na złożenie wniosku o zabezpieczenie roszczenia, to wtedy bym w różnych okolicznościach ewentualnie sugerował zastanowienie się nad tym, czy warto płacić te raty, ale kiedy ten wniosek został złożony, jak rozumiem, skoro to jest apelacja, to został on prawomocnie oddalony, to ja bym zdecydowanie nie szedł w tym kierunku, a raczej zweryfikowałbym, jakie mam szanse i przeanalizowałbym tą sytuację właśnie od tej strony.
Regularnie przygotowujemy dla Państwa webinary, nie inaczej było w czerwcu, dlatego teraz zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego fragmentu czerwcowego webinaru.
Jeżeli my chcemy historycznie sobie pozmieniać jakąś umowę, no to de facto możemy dokonywać pewnych czynności zmierzających do uszczuplenia należności względem Skarbu Państwa. Tak? Czyli de facto dążymy do tego, żeby wyeliminować konieczność zapłaty podatku, co też jest problematyczne samo w sobie. Dlatego no, to ryzyko jest. Można skierować pytanie o wydanie indywidualnej, czy wnioski o wydanie indywidualnych interpretacji podatkowych. I taka interpretacja, w której stan faktyczny będzie później odpowiadał temu, co się faktycznie zadziało, no, w jakimś zakresie będzie chroniła również każdego z Państwa przed ewentualnymi konsekwencjami podatkowymi i ja generalnie do tego zachęcam. To znaczy posiadanie indywidualnej interpretacji podatkowej jest bardzo mocnym narzędziem w dyskusji ewentualnie z fiskusem, który może za 5 lat z haczykiem przypomnieć sobie, że może jednak należałoby zapłacić podatek.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. 9 lat pomocy konsumentom.
Kamil, i to wszystko na dzisiaj, co przygotowaliśmy dla naszych widzów.
Dziękuję, Zbyszku.
Rozpoczynamy drugą część niedzieli, czerwcowej niedzieli, to już coraz bliżej do wakacji, wszyscy się cieszą, urlopy, koniec szkoły, a my nie kończymy oczywiście, bo widzimy się z Państwem w kolejną niedzielę punktualnie o 12:00. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia.
Do widzenia.